Próbujemy w ten kolejny 16. dzień miesiąca. Tak wypadło, że dzisiaj jest właśnie sobota, czyli liturgia łączy przede wszystkim niedzielę, tą 29. niedzielę zwykłą, z tym naszym kultem świętego Andrzeja Boboli, którego orędownictwo właśnie w tym miejscu zostało rozpoznane także przez Kościół. Przez to, że nasz arcybiskup zadecydował, żeby ustanowić ten nasz kościół parafialny sanktuarium świętego Andrzeja Boboli. Z jednej strony świadomy tych łask i jego orędownictwa, które wielu z nas w tym miejscu doświadczyło i doświadcza, ale tak jak mówił podczas tej liturgii ustanowienia ponad rok temu, że to także spojrzenie w przyszłość, że to wielkie zaproszenie, by nieustannie odkrywać osobę świętego Andrzeja Boboli. Dlatego tak ważną rzeczą jest nie tylko byśmy upraszali nam potrzebne łaski, ale mamy jakąś okazję szczególną, by zaangażować się w szerzenie kultu świętego Andrzeja Boboli, by pokazać innym w tych czasach tak wielkiego egoizmu, czasach tej religii konsumpcji, że wszystko jest dla mnie, że jestem najważniejszy, że drugi człowiek się nie liczy, że liczy się posiadanie tylko, użycie, by pokazać, że można żyć inaczej. I to chcemy dzisiaj także odkryć w tej liturgii słowa z tej dzisiejszej niedzieli. Pierwsze czytanie z księgi Izajasza, które kojarzymy jako pieśń sługi Jahwe, mówi, a znamy te teksty głównie z Wielkiego Postu czy z Wielkiego Tygodnia, spodobało się Panu zmiażdżyć swojego sługę cierpieniem. Wielu dyskutuje i kim jest ten ów sługa. My interpretujemy te teksty, te cztery pieśni sługi Jahwe jako zapowiedź Jezusa Chrystusa, naszego Zbawiciela. On był rzeczywiście zmiażdżony cierpieniem po to, by usprawiedliwić wielu, by dźwigać nasze nieprawości.
Ale dobrze wiemy, że ten bohater, ten sługa to każdy, kto w swoim życiu wypełnia wolę Boga, kto podejmuje w sposób świadomy tę postawę nie władzy, nie panowania, ale właśnie służby, szczególnie tym ostatnim i najbardziej potrzebującym. Śmiało możemy więc powiedzieć, znając historię życia świętego Andrzeja Boboli, że spodobało się Panu zmiażdżyć go cierpieniem. Rzeczywiście Andrzej Bobola został zmiażdżony cierpieniem. Kościół ogłosił, że te makabryczne męczeństwo, którego doświadczył, jest największym męczeństwem w historii Kościoła. Został zmiażdżony cierpieniem. Jako małe dziecko miałem ten wielki przywilej, a że byłem dzieckiem krnąbrnym, zbuntowanym, że niedzielne msze święte spędzałem nie w kaplicy w Warszawie na Rakowieckiej, ale byłem wyprowadzany do relikwii świętego Andrzeja Boboli. I musiałem patrzeć na to umęczone ciało. Początkowo był to szok, potem chyba się nie tyle oswoiliśmy, ale zaprzyjaźniliśmy. To była szkoła życia, patrząc na to zmasakrowane ciało świętego Andrzeja Boboli. Otwierały mi się oczy, że na czym polega tak naprawdę życie. Że życie nie polega na tym, żeby żyć dla siebie, ale żyć dla innych. I to cierpienie świętego Andrzeja Boboli, które zostało w jego świętych relikwiach, pokazuje nam w sposób tak bardzo namacalny, o co chodzi w naszym życiu. My też niejednokrotnie czujemy się zmiażdżeni cierpieniem. Cierpieniem niezrozumienia, cierpieniem niezgody, braku jedności w naszych rodzinach, w społeczeństwie, w Kościele. Czujemy się zmiażdżeni cierpieniem przez pomówienia, przez złe słowo drugiego człowieka, przez zawiść, wrogość. Jak trudno nam to nieść. W pokorze, w cichości, z godnością. Ale w tej historii sługi Jahwe z Izajasza, w tej historii Jezusa, w historii Andrzeja Boboli odkrywamy tę intuicję, że Pan Bóg ma w tym jakiś sens, widzi. I owoce takiego stylu życia, pokornego, w służbie drugiemu człowiekowi przynoszą owoce.
I może będzie nam dane, tak jak było to dane świętemu Andrzejowi Boboli, zobaczyć te owoce po śmierci, po naszej śmierci. Dzisiaj uczniowie przychodzą do Jezusa, Jan i Jakub, z prośbą: spraw, abyśmy w Twoim królestwie siedzieli po prawej i po lewej stronie. Dobrze wiemy, że ta propozycja uczniów jest odpowiedzią na trzecią zapowiedź męki, śmierci i zmartwychwstania Chrystusa. Trzykrotnie w Ewangelii Jezus mówi, jaki będzie Jego los. A uczniowie tego nie rozumieją. Nie chcą takiego losu Jezusa. Za pierwszym razem Piotr go wziął na bok i upominał Jezusa. Zgromił Jezusa. Nie przyjdzie to na ciebie. Wybij sobie z głowy taki plan. Jezus powiedział do niego: zejdź mi z oczu, szatanie, bo nie myślisz o tym, co boskie, a tym, co ludzkie. Kolejnym razem, gdy Jezus mówił o swoim losie, że zostanie wydany w ręce ludzi, że go zabiją, a trzeciego dnia zmartwychwstanie, uczniowie nawet nie pytają go, o co chodzi, ale kłócą się między sobą, kto z nich jest najważniejszy, kto jest pierwszy, kto ma władzę. I za trzecim razem mamy tych dwóch braci, Jakuba i Jana, którzy gdy słyszą, że Jezus idzie do Jerozolimy, od razu widzą, że tam będzie królestwo, tam będzie władza, będą pieniądze, posiadanie, panowanie. Będziemy ważni. A więc trzeba sobie zaklepać już tutaj, zanim wejdziemy do Jerozolimy, na wszelki wypadek, miejsce po prawej i po lewej stronie. I słyszymy, że pozostałych 10 uczniów oburzyło się na tą prośbę Jakuba i Jana. Dlaczego się oburzyli? Bo oni byli sprytniejsi, szybsi. Wszyscy chcieli mieć pierwsze miejsca w królestwie, w tym wymyślonym przez nich królestwie. Rywalizacja, kłótnia, ambicje to niszczy. Niszczy wspólnotę Kościoła, niszczy nasze rodziny, niszczy naszą ojczyznę.
Jezus przywołuje swoich uczniów. Popatrzmy, jest to jak refren powtarzany. Oni idą niby za Nim, ale ciągle trzeba ich przywoływać. Oni nie chcą żyć w stylu Jezusa. Oni są niby blisko, ale ciągle daleko. Jezus przywołuje swoich uczniów do siebie i mówi im, że władza prowadzi do ucisku, do poniżenia i drugiego człowieka, szczególnie najsłabszego. A On chce budować inną wspólnotę. Kościół nie może naśladować władzy świeckiej, ale ma naśladować Boga. Boga, który jest miłością. Nie Boga władzy. Popatrzmy, gdy się przyglądamy różnym religiom, właśnie widzimy Boga władzy, który panuje, który jest kapryśny, którego trzeba udobruchać jakimiś ofiarami, przekupić go. Jezus takiego Boga nam nie pokazuje, ale pokazuje, że Bóg jest tym, który kocha, przebacza, jest miłosierny, jest sługą, daje swoje życie na okup za wielu. Jezus chce nas wykupić swoją krwią z niewoli grzechu i śmierci. Jak mówi święty Paweł, Chrystus wykupił nas z przekleństwa prawa, byśmy stali się dziećmi Bożymi. Prawo to przekleństwo, a jesteśmy zaproszeni do wolności dzieci Bożych. Nie tak będzie między wami, mówi Jezus. Nie może być tak w naszych rodzinach, gdzie ciągle trzeba udowadniać, kto jest najważniejszy, kto komu służy, kto kocha. Nie może być tak w naszym społeczeństwie. Widzimy, do czego to prowadzi. Nieustanne kłótnie, które nabierają coraz większych decybeli wręcz, agresji, złości, niechęci, wrogości. Niby wszyscy mówią, zależy nam na naszej ojczyźnie. A co robimy, jeżeli nie niszczymy jej wspólnie? Nie może być tak w naszych wspólnotach, tych parafialnych, tych wspólnotach właśnie domowych kościołach, gdzie będziemy rywalizować o pozycję, miejsce. Jezus mówi nie. Chcesz być najważniejszy, zacznij być sługą. Co to znaczy? To sługa, słowo diakonos, którego używa tu Jezus, mówi o świadomym wyborze postawy służby wobec drugiego człowieka. Stań się niewolnikiem innych.
Nie tak będzie między wami. Gdy stajemy wobec Eucharystii, wobec naszego Pana Jezusa Chrystusa, który wydaje się całkowicie za nas, by nas wyzwolić, byśmy stawali się dziećmi Bożymi. Gdy stajemy wobec relikwii świętego Andrzeja Boboli, który był tym, który szedł do ostatnich, na granicę cywilizacji, społeczeństwa, by być z najuboższymi. I gdy my tu przychodzimy do tego sanktuarium, potrzeba nowego myślenia. Nie możemy myśleć jak Jakub i Jan. Nie możemy myśleć jak pozostali uczniowie. Ale musimy wołać o tą łaskę nawrócenia, nowej wrażliwości, nowej mądrości, Chrystusowej mądrości. 43. rocznica wyboru świętego Jana Pawła II na papieża. Myślę, że są osoby, które pamiętają to wydarzenie. Jak ja pamiętam, to myślę, że większa część też pamięta ten, no właśnie, jaki to był dzień tygodnia? 16 października 1978 to był, dobrze, nie będę strzelał, mam wrażenie, że piątek, no ale na różańcu nam to powiedzieli. I biegłem najszybciej jak mogłem do domu, żeby powiedzieć, że Wojtyła został papieżem. Że stało się tak, jak oczekiwaliśmy. Bo akurat Karol Wojtyła w moim domu był postacią znaną. Czytaliśmy o nim, jego teksty i był, szczerze mówiąc, naszym kandydatem na papieża. A więc nie było zaskoczenia, ale była radość, że rzeczywiście ten trop, że Karol Wojtyła jest najlepszym na te czasy kandydatem, jakoś się, prawie jakbyśmy byli uczestnikami konklawy, bez głosowania, ale była wielka radość. Jest taka anegdota, mam nadzieję, że to nie jest kaznodziejska anegdota, o świętym Janie Pawle II, gdy jako kardynał wizytował z jedną z parafii, witał go mały chłopiec. I Karol Wojtyła miał powiedzieć: chłopczyku, mów głośniej, bo nic nie słyszę. A chłopiec odpowiedział: jeżeli chcesz usłyszeć, to się pochyl. Jeżeli chcesz usłyszeć, co mówię, pochyl się.
Popatrzmy, jaką katechezę dał ten mały chłopiec Karolowi Wojtyle. Może przesadzę, ale temu chłopcu może zawdzięczamy tak wielki pontyfikat świętego Jana Pawła II, bo nauczył kardynała Wojtyłę pochylać się, by słyszeć najmniejszych. Jeżeli chcesz mnie usłyszeć, pochyl się. Popatrzmy, jaka lekcja dla nas. Jeżeli chcesz usłyszeć twojego syna, twoją córkę, pochyl się. Jeżeli chcesz usłyszeć twoją schorowaną, niedołężną matkę, może już z demencją, pochyl się. Jeżeli chcesz usłyszeć swojego męża, który może ciągle go widzisz przed telewizorem w kapciach z piwem i kolejny mecz ogląda, pochyl się. To jest szkoła świętego Jana Pawła II, którego dzisiaj wspominamy w ten październikowy wieczór. I tę historię z Andrzejem Bobolą, który nie mógł siedzieć w tych kolegiach, które były świetnie zorganizowane, gdzie podejmowano tysiące sposobów rozeznawania duchowego, co będziemy robić, co nie będziemy robić, gdzie jest większa chwała Boża, przecedzane to wszystko przez jakieś sita rzymskich instrukcji. On tego już nie wytrzymywał, szedł do tych ostatnich, pochylał się. Duszochwat. Nie przy zielonym stoliku robi się ewangelizację, nie przy zielonym stoliku robi się Kościół, ale Kościół się robi w spotkaniu, w słuchaniu drugiego człowieka. Słuchać drugiego człowieka. A my tak często w Kościele, zanim ludzie otworzą usta, my już im mówimy, że wiemy, co chcieliby nam powiedzieć, a więc nie marnujmy czasu i na kolana. A my będziemy wam mówić, co jest dobre, co złe. Popatrzmy, jeżeli chcesz usłyszeć, pochyl się. Dzisiaj tę lekcję chcemy odrabiać u relikwii świętego Andrzeja Boboli. U tego sługi Boga zmiażdżonego cierpieniem. Zobaczmy, że dzięki Jego pokorze, dzięki Jego pochylaniu się nad każdym, szczególnie nad tym ostatnim, najmniejszym, dzisiaj możemy doświadczać Jego orędownictwa i łaski. Ale to zaproszenie, by próbować żyć właśnie w ten sposób.
By nie tylko być dumnymi, o, mamy sanktuarium, mamy relikwiarz największy w Szczecinie, mamy kustoszów i pomocników, jakie to wspaniałe. Takie piękne uroczystości robimy raz na miesiąc. To nie o to chodzi. Szerzenie kultu Andrzeja Boboli to przede wszystkim próba, wielka, trudna próba żyć w jego stylu. Sługi Boga i sługi człowieka, szczególnie tego człowieka ostatniego, najbardziej potrzebującego Ewangelii, miłości i nadziei. Prośmy więc o tę odwagę, by te słowa Jezusa nie tak będzie między wami, niech one przenikną nasze serce. A słowa z listu do Hebrajczyków, które nas zapraszają, przybliżmy się z ufnością do tronu łaski, abyśmy doznali miłosierdzia, abyśmy znaleźli łaskę w stosownej chwili. Amen.